Ogłaszam promocję na przydasie. Co mam na myśli, mówiąc przydasie? Słuchajcie, mam na myśli tego typu obróbki. Narożniki, które robimy właśnie z blaszek, które nam zostają. Na przykład taki narożnik, proszę bardzo. To jest kolor 9007. Jak widzicie, mamy tego dużo. Jest w różnych kolorach, w różnych wielkościach. Są to obróbki, które się pomyliliśmy. Na przykład takie okapniki w kolorze brązowym macie. I takie oto przydasie chcę Wam zaproponować w cenie 2,49 netto za metr bieżący, czyli taki elemencik dwumetrowy kosztuje niecałe 5 zł netto, czyli 6,14 brutto. Dostępne oczywiście od ręki w TKM, w Komornikach, na innych oddziałach też takie przydasie znajdziecie, także wbijajcie do nas, bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. Cześć!